Kochani, e, dzisiejsze czytanie jest na temat, co on, ona myśli o mnie. Czyli tak nas naprawdę sprawdzamy, co nasi panowie albo też wasze panie, drodzy panowie, myślą o was. E, teraz e, tak, e, moi drodzy, e, e, tutaj panowie kończą myśleć, kończą się e, e, nad czymś zastanawiać, ale kończą też taką duchowo e, pielgrzymkę e, w głąb siebie. Tutaj właściwie kończą jakieś zmagania, być może samymi y, ze sobą, y, tutaj, ale też z jakimiś zewnętrznymi y, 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 trudnościami. W ich życiu runęła jakaś wieża, y, która y, wniesie do ich życia jakieś oczyszczenie, czyli oczyści ich z tego, co jest złe, z tego, co jest negatywne, być może nawet toksyczne, destrukcyjne. No właśnie, uwolni z ich życia jakieś zło, ale też y, oni się od czegoś sami tutaj uwolnią wewnętrznie. Tutaj oni zakończą tutaj e, podejmowanie e, jakiejś decyzji, czyli e, dokonają e, wyboru i tym wyborem będzie wspólna droga, wspólne życie tutaj razem z wami, że będziecie razem podążać w jedną stronę, w jednym kierunku i będziecie razem podejmować wspólnie decyzje, za, za które oboje weźmiecie odpowiedzialność. Ta wieża, która runie w ich życie, tak by jakby rozpocznie nowy, no właśnie, ta wieża, która runie, runie w ich życiu, rozpocznie nowy, w pełni szczęśliwy etap, sprawi, że ich życie Narodzi się od nowa, od początku, ale też może być tak, że w ich życiu narodzi się coś nowego, co przyniesie im pełnię szczęścia. No właśnie, oni tu kończą, zamykają pewien etap w swoim życiu i tutaj e, mm, rozpoczynają zupełnie nowy, w pełni szczęśliwy etap, ale razem z Wami. Już nie samotnie, tylko razem z Wami. Oni tu przejmują kontrolę nad, nad swoim życiem. Między Wami jest połączenie duchowe. Całkiem możliwe, że między Wami też wy wejdziecie w związek małżeński. No właśnie, wy stworzycie związek miłosno-romantyczny. Prawdopodobnie będzie to związek, związek małżeński. Ci panowie tutaj coś jakby zakończą w swoim życiu. Możliwe, że coś się w ich życiu zakończyło albo zakończy. Oni, no właśnie, ta wieża, która runęła w ich życiu, ona zakończyła, tutaj zamknęła pewien etap, ale otworzyła przed nimi zupełnie nowy etap. Oni na razie się nie ruszają z miejsca, ponieważ są zablokowani, przynajmniej na razie tutaj yy, stoją w miejscu, jakby przyglądają się tej, tej całej sytuacji, ale już niebawem tutaj ich życie ulegnie jakiejś zmianie. Możliwe, że powstanie zupełnie nowe życie, o którym myśleli i które tak naprawdę planowali i które jest speł- spełnieniem ich marzeń. Kochani, to koniec na dzisiaj. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na moje kolejne czytania.